No hej kochani, witam Was w najnowszym odcinku wyzwania Star Sign Legacy. Słuchajcie, zaczynaliśmy dzisiaj troszkę inaczej, no bo z cutsceną. Jak widzicie po tytule tego filmiku, również zaczynamy nowe pokolenie. Ja już Wam we wcześniejszym odcinku mówiłam, że jest to taki mały wstęp właśnie do kolejnego pokolenia. No i jesteśmy, moi drodzy, jesteśmy w nowym pokoleniu. Co prawda Sylwek jest jeszcze nastolatkiem, ale myślę, że już niedługo tutaj zostało nam do zmiany grupy wiekowej. Także wiecie, no to szybko dosyć zleci, słuchajcie. Także tak, widzę, słuchajcie, że Angelo tam w tle nam coś gotuje. Sylwestrze, czy ty możesz się do niego przyłączyć? Możesz, dołącz do gotowania. Chodź tutaj, podejdziesz, dołączysz do ojca, bo widzę, że on się chyba nie do końca dobrze czuje. Moi drodzy, co się tutaj zmieniło? Idź tam, Sylwek, proszę cię, mój drogi. Dobra, idzie. Teraz mnie posłuchał, słuchajcie. Wracając do tematu, co się zmieniło? Troszkę się tutaj zmieniło, nie za wiele.
Ale coś zawsze, słuchajcie. Trochę uprzątnęliśmy tutaj, jak widzicie, dookoła domu. Oczywiście nie wszystko, no bo wiecie, jest jesień, też jest chłodno, także ciężko jest, wiecie, to w tym deszczu, który cały czas nam tutaj pada, ogarnąć to wszystko. W każdym bądź razie, jak widzicie, coś tam nam się udało zrobić. Myślę, że tyle wystarczy, słuchajcie. No i co? I tutaj w środku z nowości chyba to jest, że pojawił się tutaj stolik z krzesłami. Widzę, że Sylwester coś nie chce gotować z ojcem, nie wiem dlaczego. Za to, słuchajcie, księżna chce. <laughs> Dobra, bo mnie tutaj wszystko rozprasza, słuchajcie. Pojawił się stół z krzesłami, jak widzicie, i zniknęło stąd biurko, które było tutaj wcześniej, słuchajcie. A to za sprawą tego, że chłopaki tutaj moje, sprzątając dookoła, słuchajcie, tego domu, znaleźli schody, słuchajcie, schody, które prowadzą do piwnicy. No i już wam pokazuję, co tam w tej piwnicy się znajduje, moi drodzy. A więc tak, jak widzicie, biurko jest tutaj. <laughs> Przenieśli właśnie tutaj na dół to biurko. I słuchajcie, mamy także rozbite lustro, które już tutaj było wcześniej. Była też tutaj drabina. No, oni jedynie przenieśli właśnie to biurko z krzesłem. Była też tutaj sofa i słuchajcie, uciłaliśmy trochę kaski i kupiliśmy również taką pościel, słuchajcie, bo tutaj był taki materac zleżany. Także wiecie, no musieliśmy jakoś sobie tutaj poradzić. No i teraz, słuchajcie, jest to pokój Sylwestra. No, także tak on wygląda. Jak widzicie, jeszcze tutaj jest trochę do uprzątnięcia niestety. Tutaj też jakiś pająk, och, okropieństwo. Także oni jeszcze mają dużo, dużo do zrobienia. Jak widzicie, o, Sylwester już tutaj do nas idzie na dół. Pewnie, żeby się, słuchajcie, pochwalić <laughs> tą piwnicą, słuchajcie. W każdym bądź razie, no tak wygląda, wiecie, na pewno <laughs> odbiega to bardzo od standardów, jakim wcześniej Sylwester mógł mieszkać. No ale słuchajcie, on sam podjął tę decyzję, nie? On miał, wiecie, pokazywałam wam też we wcześniejszym odcinku, jaki on miał pokój, nie? Odwalony, że tak powiem. No ale jak widzicie, no <laughs> teraz będzie tutaj, w tym pokoju właściwie, no takim pomieszczeniu piwniczym, moi drodzy. Widzę w ogóle, że on, słuchajcie, poszedł pisać pamiętnik. Tak, on mi co chwilę, słuchajcie, pisze ten pamiętnik. Wiecie, pewnie jakoś wyładowuje te wszystkie emocje i to wszystko. Tutaj jest taki, widzicie, pewny siebie, uśmiechnięty, jak widzicie, ma takie nastrójniki. No ale wiecie, tak jak wam mówię, to pewnie jest takie dla ukrycia i jakoś mu tam też to pomaga. Widzę, że Sylwester już przygotował nam jedzenie. Nie Sylwester, tylko Angelo, wiecie co? Ja się w ogóle złapałam, że ja często mylę ich imiona, także jak będę to mylić, to bardzo was przepraszam. Widzę, że księżna tutaj coś jest chyba smutna, także Sylwek, zanim zjesz, weź tutaj napełnij jej miskę, co? Żeby ona była troszkę weselsza. W ogóle widzę, że Angelo jest chory, już chory był chyba w ostatnim odcinku, z tego co mi się kojarzy. Weź zawołaj ją na to jedzenie, zawołaj. Niech ona sobie też zje. I wy sobie weźmiecie też ten posiłek, no bo wiecie, On nie przygotowywał tego na darmo. Jak widzicie, no Angelo ma nastrójnik bardzo spięty wciąż, nie? No wiecie, to wszystko jest jeszcze świeże. No mimo tego, że minęło już tam parę dni, no to jest jak jest. On kontaktu, słuchajcie, z Margo nie ma za bardzo, słuchajcie. No a będziemy musieli się wybrać, ponieważ będziemy robić urodziny Finleyowi, bo on też będzie właśnie zmieniał swoją grupę wiekową. Także no Sylwester na pewno tam pójdzie, nie ma co. Do Sylwestra dzwoni Margo, wiecie, pewnie żeby się dowiedzieć, jak tam mu w ogóle leci, jak on sobie radzi tutaj, nie? Także tak to, moi drodzy, na ten moment wygląda. No dobrze, niech oni sobie tutaj to zjedzą. W ogóle mamy, słuchajcie, 4:00 nad ranem. Trochę Wam jeszcze opowiem o tej nieznajomej, słuchajcie, w parku, która pojawiła się na drodze Sylwestra. Co ja Wam mogę o niej powiedzieć? No słuchajcie, to jest mieszkanka miasta Bibi, no. <laughs> Na razie więcej nic Wam nie będę zdradzać na ten temat. Dowiecie się w kolejnych odcinkach, kim ona jest i no co tutaj robi. Także tak, moi drodzy. Angelo, może pójdziesz się położyć spać, co? Energię masz taką na wpół, ale wiesz co, może dam ci zdrzemnij się. Będziesz mógł się przespać, słuchaj, w łóżku, a nie na tej sofie, słuchajcie, rozwalonej. Myślę, że z czasem, wiecie, będziemy sobie tutaj zmieniać w tym domku. Tak jak widzicie, pajęczyny z góry zniknęły, które były wcześniej. Także wiecie, aha, ja wyłączyłam wszystkie światła, a on tutaj robił lekcję, no widzicie. Ale odrobił, dobra. To weź sobie to schowaj do wyposażenia i weź tu może, wiesz co, poszedłbyś z pieskiem na spacer. Co ty na to? Ja tutaj zastopuję, bo mnie tutaj to wszystko, słuchajcie, rozprasza. Opieka nad zwierzakiem i słuchajcie, weź na smycz. Weźmiemy sobie go na smycz i pójdziemy sobie go, ją. Kurde, a może on nie może spać, bo on jest właśnie zmęczony, bo jest chory, słuchajcie. Dobra, tutaj też wrzuciłam, słuchajcie, laptopa. Także weź, kup tutaj od razu sobie lekarstwo, co? Czy ty możesz kupić? Kurczę, tu chyba się nie da na tym laptopie, słuchajcie, nie widzę tej opcji. A jest, dobra, po prostu nie widzę, <laughs> słuchajcie. Dobra, jest ta opcja. Kup lekarstwo. Także kupimy sobie, no, 5 dyszek. No ale cóż, no musi być, wiecie. Angelo musi być zdrowy. Jeszcze mu choróbska do tego wszystkiego, słuchajcie, brakuje. Masakra, co? No ale co zrobić? Jest jak jest, słuchajcie. Dobra, bierzesz ją na smycz, bierzesz, super. To chodź, przejdziemy się tutaj po okolicy. Weź tutaj podejdź sobie z księżną. Może też ona, wiecie, sobie tam skorzysta. Tak, w ogóle zobaczcie, dodałam Sylwestrowi nowe stroje. Ja Wam za chwilkę go pokażę w kasie, jak on wygląda, żebyście <laughs> mogli go sobie zobaczyć. Wiem, że tak, słuchajcie, randomowo w trakcie nagrywania, ale przynajmniej sobie zobaczycie, nie? Jakie on ma tam te stylówy. Także tak, otoczenie mamy super.
Też bym chciała, słuchajcie, tak blisko morza mieszkać. Ja wam powiem. No ale jest jak jest. No, zobaczcie, księżna tutaj zadowolona, biegnie sobie <laughs> razem z Sylwestrem. Weź ją może wyszczotkuj, co? Co ty na to? Zobaczcie, jak ona się cieszy. Ojejciu. <laughs> Nie mogę, ja zawsze, wiecie, jak widzę tutaj pieska, to tak o, cute. Mega, mega cute, słuchajcie. Weź udaj, że rzucasz piłkę, co? Czy nie możesz tego zrobić, jak ona jest na smyczy? Okej, dobra. Teraz możesz. <laughs> No, weź ją ładnie wyszczotkuj. Ona jest taka słodziutka, słuchajcie. Muszę sobie jeszcze w ogóle pobrać jakieś ubranka dla zwierzaczków. Myślę, że będzie jak najbardziej pasowało <laughs> tutaj do tej serii. No, udaj, że rzucasz piłkę, możesz ją pochwalić i słuchajcie, możesz się trochę z nią pobawić. A czemu nie? No, także w dzisiejszym odcinku chcę, słuchajcie, wybrać się do Komorebi razem z Sylwestrem i Angelo na urodzinki Finleya. Tak myślę, że taki mam plan na dzisiejszy odcinek, słuchajcie. No a co będzie dalej, no to sobie zobaczymy już w trakcie, co nam tam się, słuchajcie, wydarzy. Jejku, no mega to wygląda, zobaczcie na tle jeszcze tego morza. Ja uwielbiam to miasto, jest przepiękne, jest duże. Bardzo wam polecam w nim grać, słuchajcie, jak jeszcze nie graliście w tym mieście lub w ogóle nie macie na przykład tego dodatku, bo ono dochodzi razem właśnie z dodatkiem Psy i Koty, no to wam bardzo, bardzo serdecznie polecam sobie kupić, słuchajcie, ten dodatek. Dobra, Angelo, jak ty się czujesz? Dalej jesteś bardzo spięty. Nie wiem, czy wiecie co, czy on w ogóle, <laughs> czy to jest dobry pomysł, żeby on tam szedł na te urodziny. No ale wiecie, on na pewno też tęskni za Finleyem. Kurczę, no nie wiem, no ale powinniśmy się, słuchajcie, wybrać tam. Takie jest moje zdanie. Dobra, Sylwester, idź sobie skorzystaj, bo widzę, że ty z pęcherzem masz tutaj ciężko. Oho, zobaczcie. On chyba też jest chory, bo widziałam przed chwilą w dymku, że też coś na lekarstwa pokazywał. Będziemy musieli chyba jeszcze jedno zamówić, słuchajcie. Weź sobie tutaj podejdź i skorzystaj. A ty, Angelo, weź tutaj schowaj to jedzenie, żeby się nie zepsuło, wiecie. Kaska nam się przyda, napełnij miskę, proszę cię bardzo, tutaj, żeby księżna miała po spacerku co zjeść i czego się napić. I słuchajcie, myślę, że jeszcze trochę i będziemy mogli się zbierać na urodziny. No dobrze, moi drodzy, jak widzicie, jesteśmy już w Komorebi przed dawnym domem Sylwestra. Także wejdziemy sobie, słuchajcie, do środka. Widziałam właśnie, że Marko już tutaj siedzi i czeka. Nie mam pojęcia, gdzie jest Finley, ale oczywiście przywitamy się tutaj z mamą. Spróbuj pocieszyć członka rodziny.
Także weź tutaj z nią porozmawiaj. Piesełek, widzę, idzie do góry. Wzięliśmy w ogóle ze sobą księżną, słuchajcie. Może pieski coś tam, wiecie, zaprzyjaźnią się ze sobą. Oho, patrzcie, nie wytrzymam. Finley schodzi z takich stromych schodów. Nie, nie wierzę po prostu. Margo, matka roku tym razem, słuchajcie. Ostatnio było <laughs> ojciec roku, teraz jest matka roku. No dobrze. Angelo też tutaj jest, jak widzicie. Także weź tutaj się przywitaj z małym, co? Weź go obejmij czule. Piesełek, widzę, tutaj też jest. <laughs> Chyba że ten mały idzie do piesełka, co? Nie, idzie na zewnątrz. No pięknie. A ty jak tam? Zobaczcie, Margo dalej w swoim humorze spięta. No, nie widzę, nie widzę tego, słuchajcie, dobrze. Weź tutaj porozmawiaj z nią, co? Powiedz jej, że no, że przyszliśmy na urodzinki, jak tam się czujesz, wiecie, takie swoje, wiecie, chcę wybadać teren, co tam w ogóle się, nie? Jak tam w ogóle Margo postrzega to wszystko, tą całą sytuację. Chce się coś Sylwester dowiedzieć. No wiecie, on jest w końcu nastolatkiem, no to na pewno jest zainteresowany tym. Gdzie ty mi uciekasz? Aha, tutaj jesteś malutki, <laughs> dobra. Wiecie co, ja go w ogóle przebiorę. Zmienimy mu strój. Może być na ten taki śmieszny, bo myślę, że fajnie wygląda. Weź tu Sylwester, to wiecie, niech on sobie tutaj rozwija z nim relacje, no bo to jest bardzo ważne. Nie wiadomo też, jak tam Margo, wiecie, się zajmuje tym dzieckiem, nie? Skoro dla niej była najważniejsza, słuchajcie, praca. A ty, Sylwester, mój drogi, nie idź tam, tylko ja bym chciała, co ty w ogóle chciałaś porozmawiać z Finleyem? No to za chwilę pogadam. Chciałam, żebyś ty, słuchajcie, upiekł tort małemu. Co ty na to? Zrobimy ciasto czekoladowe. Mam nadzieję, że Margo się nie przyfranzoli <laughs> tutaj do Sylwestra, że robi torta, słuchajcie, bo to różnie bywa. No zobaczcie, Sylwester teraz tutaj ma taką dużą kuchnię. <laughs> O, będzie mógł, słuchajcie, przygotowywać. No bo tam u nich, no to ciężko, nie? A wy jak tam? Siedzicie sobie tutaj na werandzie, widzę. Zobaczcie, Marko idzie. Aha. Patrzy, obserwuje, co tutaj się dzieje. Księżna, przywitałabyś się z perełką. A mogłabyś tu podejść do piesełeczka. Patrzcie, ja się będę interesować teraz psami, co one <laughs> robią. O matko, o zobaczcie, Angel zdobył odczucie do Finleya, super. Dobra, widzę, że w miarę coś tutaj zagadują do siebie. O, kurde, widzieliście to? Posłał jej buziaka. No ale wiecie, pewnie przed Finleyem, nie? Się tak zachowuje. No dobra, no to pogadajcie. Opowiedzmy jakąś historię. Zapytaj, jak minął dzień i słuchajcie, Co ja tu jeszcze mogę mu wybrać? Coś z czułości. Rodzinny całus. Dobra. Pieski się bawią razem? Nie. Patrzcie, co księżna robi. <laughs> Nie wierzę. <laughs> Ten pies jest przebojowy po prostu. Uwielbiam go. <laughs> Nie to co perełka, słuchajcie. No nie, a ten poleciał do gier. Przygotowałeś ten tort w ogóle? Przygotowałeś, dobra. No to super. Wiecie co, nie będę zapraszać gości pod tym względem, że wiecie, atmosfera jest kwaśna. Nie chcę, żeby tutaj, wiecie, coś się wydarzyło niefajnego. Także no, tak to wygląda. Ja sobie przeniosę ten tort oczywiście tutaj na stół, żeby im było łatwiej. I weźcie sobie tutaj wszyscy usiądźcie, co? Chociaż może niech usiądzie Margot i Sylwester. Natomiast ty tutaj pomożesz zdmuchnąć świeczki. Pomóż zdmuchnąć świeczki i Finley. A wy sobie tutaj siedźcie i słuchajcie, czekajcie. Nie, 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 Sylwek, nie siadaj tutaj. Nie tu. Stabilnie siądź tutaj, mój drogi. A oni niech tutaj mi przyjdą. Mam nadzieję, że nie będą tam ciągle gadać i gadać, co? Nie mogą się, słuchajcie, nagadać. A właściwie Angelo się nie może, słuchajcie, nagadać, zapewne. A nie możesz iść tędy? No dobra. No to czekamy, moi drodzy, czekamy, czekamy. Widzę, że Margot już w troszkę lepszym humorze jest. Angelo również bardzo pobudzony. No dobra. No to nie jest, słuchajcie, najgorzej. Chodźcie. Podniosę te ściany tutaj. I uwaga, uwaga, będziemy, słuchajcie, dmuchać świeczki. Oho, coś mi się nie chce tutaj zdjęcie zrobić. Dobra, zrobię sobie zdjęcie jeszcze na szybko, słuchajcie. I no, pięknie. Kurde, wiecie co? Jestem bardzo ciekawa, jak ten mały będzie wyglądać. No, uwaga, uwaga, moi drodzy. Patrzymy, patrzymy. O kurczę, ale ci wyskoczył strój, nie wierzę, patrzcie. <laughs> No dobra. Aha, widzę, że ja tu z tą kamerą to dzisiaj chyba nie <laughs> wyrobię. Ej, wiecie co? On mi przypomina Marco. Zobaczcie, patrzcie. <laughs> Co powiecie na to? No kurde, moim zdaniem to jest Marco. <laughs> Natomiast Sylwester to Angelo. Dobra, słuchajcie, ja sobie lecę do kasa, <laughs> tutaj go przerobić i zaraz wam jeszcze pokażę, jak on wygląda. No i dobrze, słuchajcie, jestem już z powrotem po przeróbce małego Finleya. No i zobaczcie, nie powiecie mi, że on nie wygląda jak Marco. No kurde, normalnie skóra zdjęta z niej. <laughs> Tak jak wam mówiłam wcześniej. No, także tak się prezentuje. Dałam mu trochę gotowych strojów, bo mają fajne te propozycje. Natomiast wszyscy mi się tu rozeszli z tego, co widzę. Perełka w ogóle widzę, że jest smutna. Weź, Sylwek, chodź tutaj podejdź do perełki. Pozwól się polizać po twarzy. Wiecie, może jej jest smutno, że on przyszedł z księżną, zobaczył innego piesełka i wiecie, i zapomniał o perełce. A my wcale nie zapomnieliśmy o perełce. Weź ją rozwesel, co? Wyszczotkuj, poproś o piosenkę, bo ona zawsze lubiła ci śpiewać. Możesz ją przytulić i dać jej przysmak, słuchajcie.
Mam nadzieję, że będzie się wtedy czuła rozpieszczona. Dobra, i możesz też później pogadać się z Finleyem oczywiście, bo wcześniej chciałeś, a ci anulowałam. Widzę, że on też <laughs> rozwala tutaj wszystko. Wcześniej księżna się bawiła w tym, a teraz on, słuchajcie. Natomiast Sylwek poszedł mi ćwiczyć na bieżnię. Patrzcie, nie wierzę w to. <laughs> No tak, w starym domku nie ma bieżni, no to tutaj korzysta póki może, a księżna tutaj widzę dotrzymuje mu towarzystwa, słuchajcie. O rety, ale się porobiło, co? A Marko gdzie jest? Kurde. Nie widzę jej, nie widzę, słuchajcie. No, zobaczcie, pokój stoi pusty. A taki ma tutaj wypasiony pokój, słuchajcie. Ale nie widzę A, tutaj Marko jest. Marko robi driny. Nie, nie wierzę. Nie może tego znieść, słuchajcie, na trzeźwo. <laughs> No to wygląda, matku kochano. Co tu się dzieje, moi drodzy? Co tutaj się dzieje? Weź już nie biegaj na tej bieżni, co? Ty przyszedłeś tutaj <laughs> do dziecka na urodziny i poszedł biegać na bieżni. Chodź tu pogadaj z Finleyem. Opowiedz mu dramatyczną historię. Tam było, widziałam, udziel cennej lekcji. Zapytaj o szkołę. Zobaczcie, Marko jest w dosyć dobrej formie. Fit mamuśka, słuchajcie. O, dobra, super, wszyscy tutaj są. Także siadajcie i gadajcie. Rozmawiajcie jak najwięcej, no bo wiecie, korzystamy z tej sytuacji, że wszyscy tutaj jesteśmy razem. Oprócz Marko, która wychodzi gdzieś tam na bok. Także weź tutaj opowiedz jakieś dowcipy i co ja tu jeszcze mogę ci wybrać. A coś zabawnych. Osiągnięty 6. poziom umiejętności wychowawczych, moi drodzy, nam wszedł tutaj. Sylwek, ty też porozmawiaj sobie tutaj. Trajkocz o ulubionej grze wideo. Niech będzie, niech będzie. Czemu nie, słuchajcie, czemu nie? No, myślę, że ten dzień zaliczymy sobie jak najbardziej do udanych, słuchajcie. Mały Finley nam tutaj dorósł, jak widzicie. Nowa dynamika rodziny, kawalarze. A niech będzie, niech będzie, jak ja im tam dałam, wiecie, tam poklikałam te dowcipy, opowiadanie, no to niech będzie. Będziemy w ogóle musieli sobie chyba zainwestować, słuchajcie, następnie w wannę, dlatego że księżna, jak widzicie, ona uwielbia się taplać we wszystkim, co możliwe i jest często brudna. No na razie ją cheatuję, no bo nie mam jak jej umyć, ale wiecie, no będę musiała to też ogarnąć. No i myślę, że będziemy wracać, słuchajcie, do domu, bo jest godzina 16. Wyskoczyło mi tu teraz, że Sylwester zaczyna pracę. Tak, ja nie wiem, czy ja wam mówiłam, ja go w ogóle wrzuciłam do pracy też, słuchajcie, żeby on też zarabiał sobie swoje własne pieniądze. No bo wiecie, nie będziemy ciągle ciągnąć od Angela, który też dokłada się tutaj do tego domu, nie? A sytuacja jest jaka jest, więc wiecie, no zobaczymy. Zobaczcie, on w ogóle <laughs> wyrzuca tutaj śmieci. Pamiętacie, jaki z niego był rozrabiaka na początku? Ja pamiętam idealnie, moi drodzy.
Aha, ty idziesz dalej biegać, dobra. On w ogóle mi schudł bardzo też, nie wiem, czy zauważyliście. No ale wiecie. Wiecie jak jest, wiecie jak jest. <laughs> Tutaj słuchajcie, ten obraz jeszcze w obrazie, obraz w obrazie, masło maślane. Dobra, będziemy sobie wracać w takim razie do domu. A ty, Angelo, kiedy ty w ogóle praca? Praca za 2 godziny, też idziesz do pracy. No to obydwoje sobie pójdziecie, słuchajcie. No dobra, no to widzimy się w domu, słuchajcie. No dobra, jesteśmy już w domu, słuchajcie. Sylwek, weź może... A nie, w sumie ty przygotowywałeś już jedzenie, nie? Zaraz sobie zobaczymy, co my tam mamy. Mamy tą samosę, tak? Nie, birmańska zupa z pierożkami. Dobrze, samosa, okej. No dobra. No to myślałam, że wiecie, że przygotuję coś, że jak wrócą, to żeby mieli sobie coś przejeść. Ale nie, zobaczcie, oni się tutaj obejmują. Wiecie, pewnie Sylwek mu dziękuję, że nie było żadnych dram <laughs> w domu. Także tak, słuchajcie. No a ja myślę, że będę kończyć już ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie, za to, że jesteście. No i co? Słyszymy się bardzo niedługo w kolejnym video. Do następnego. Pa, pa!